Rękawice.
Ekoterm, poza tym, że jest łatwo dostępny, posiada jeszcze jedną ważną zaletę. Jest mianowicie bezpieczny z ekologicznego punktu widzenia.
Olej opałowy lekki ekoterm plus jest to olej, który nie tylko ma wspaniałe właściwości kaloryczne, jest przy tym bardzo ekonomiczny, również jest to olej ekologiczny, można by tak powiedzieć, ponieważ zawiera zmniejszone ilości siarki. Wykorzystując ten olej na przykład do ogrzewania większych kotłowni o większych pojemnościach, możemy uniknąć uciążliwych opłat związanych z zanieczyszczaniem środowiska. I oprócz tego trzeba jeszcze to sobie powiedzieć, że dzięki właściwościom fizykochemicznym lepkości kinetycznej olej spala się całkowicie. W związku z tym jest wykorzystany w 100%, dlatego też jest i bardzo ekonomiczny.
Jeśli połączymy bezpieczeństwo ekologiczne z bezpieczeństwem własnej instalacji grzewczej, możemy mieć pewność, że do wiosny doczekamy w cieple i spokoju.